Cześć, nazywam się Tomek Papierniak i pracuję w polskim oddziale Microsoft. Pokażę Ci teraz kilka ciekawych funkcji, które wnosi Windows dziesięć. Oto co zobaczysz po zalogowaniu się do swojego komputera po aktualizacji. Znajome ikony, pulpit, pasek zadań. Powraca także menu Start w nowej, nowoczesnej formie. Mamy tutaj zarówno aplikacje, z których korzystamy najczęściej, jak i dostęp do wszystkich, jakie tylko zostały zainstalowane na danym komputerze. Ponadto mamy dynamiczne kafelki, które możemy ustawiać i konfigurować według naszych potrzeb, tak aby od razu prezentowały to, co jest dla nas najważniejsze. Jeden rzut oka wystarczy, by sprawdzić na przykład, jaka jest pogoda, a czy też jakie mamy następne spotkanie w naszym kalendarzu. A propos pogody, zobaczmy. Wszystkie aplikacje w Windows dziesięć uruchamiają się już w oknach. W oknach, którym, których rozmiar możemy zmniejszać, regulować, a także które możemy przypinać do dowolnej części ekranu. Nowością w Windows dziesięć jest to, że system sam domyśla się, że po, po podpięciu okna będziemy potrzebowali przestrzeni na inną aplikację i sugeruje jej umieszczenie. Więc w bardzo prosty sposób możemy zagospodarować cały ekran. Dodatkowo unowocześnimy to w ten sposób, że możemy przypinać aplikacje także do narożników, uzyskując miejsce nawet na cztery aplikacje na jednym ekranie. Gdyby jednak to było za mało, mamy widok zadań. Widok zadań, który prezentuje nam wszystkie aktywne aplikacje na danym pulpicie, a także na wszystkich pozostałych pulpitach, bo tu kolejna nowość. Windows dziesięć pozwala na tworzenie wirtualnych pulpitów i łatwe podzielenie swoich zadań, na przykład na rozrywkę, pracę, czy też według projektów. Microsoft Edge to nasza najnowsza przeglądarka. Jest bardzo szybka i zapewniam Was, że od razu to zauważycie. Natomiast to nie jest najfajniejsza funkcja. Dla mnie najlepsza jest dokładnie ta, a więc możliwość robienia notatek bezpośrednio na stronie internetowej. Możemy pisać, możemy także wstukiwać tekst na klawiaturze, a także zakreślać. To wszystko jednym kliknięciem udostępniamy do wybranych aplikacji, czy też wysyłając poprzez maila. Jeżeli interesuje nas tylko wybrany fragment, możemy zaznaczyć to, co jest dla nas najważniejsze. Od razu jest ono skopiowane do schowka, więc możemy to wkleić choćby w wiadomości na Facebooku, czy też pokazać naszym, naszym znajomym. Co więcej, Microsoft Edge wszystkie najważniejsze linki, wszystkie najważniejsze elementy trzyma w jednym miejscu. W centrum Microsoft Edge znajdziecie zarówno Wasze ulubione strony, strony, które zaznaczyliście do przeczytania, a także pliki, które pobraliście już wcześniej w przeglądarce. W Microsoft Edge znajdziecie także centrum, w którym znajdują się zarówno wszystkie pobrane pliki, historia przeglądania, rzeczy, które zaznaczyliście do przeczytania, a także Wasze ulubione a, zakładki. Natomiast specjalny tryb do czytania zamienia stronę niemal w książkę, którą możemy wygodnie przejrzeć, przeczytać, nie rozpraszani przez żadne reklamy, czy też wyskakujące okienka. Pokażę Wam teraz jeszcze jedną funkcję, jaką mamy w systemie Windows dziesięć, która sprawi, że korzystanie z urządzeń dwa w jednym będzie prawdziwą przyjemnością. Zobaczcie, jestem w trybie pulpitowym, pracuję na oknach, natomiast jeżeli zabiorę tablet ze sobą, wypinając klawiaturę, system dopasuje mi nasze aplikacje do trybu pełnoekranowego, do trybu, który wygodnie sprawdza się z dotykiem. Możemy tutaj zarówno podzielić ekran, tak jak miało to miejsce wcześniej, wybrać nawet o, o stosowne proporcje, a także zamykać aplikacje poprzez przeciąganie ich w dół. Wystarczy, że powrócimy na miejsce pracy, przypinając klawiaturę i system ponownie powróci do trybu, w którym okna są najważniejsze.